Natomiast ta praca no, dała mi dużo. Pracowałem prawie sześć miesięcy z Austriakami. Miałem płacone tak samo jak Austriacy na tej samej pozycji, czyli tak zwanego helpera, czyli pomocnika. I wydaje mi się, że to jest takie, no, takie bardzo pozytywne, że i właściciele, młodzi właściciele, którzy pracowali z ojcem, zauważyli, że nie stronię od pracy i nie unikam odpowiedzialności. Nawet zdarzyło się już pod koniec, że sam brałem samochód, jechałem z moim kolegą fachmanem Hansem na robotę i we dwóch pracowaliśmy cały dzień. I to były takie absolutnie nieprzymuszone okoliczności, w których człowiek odnajduje sens tego, że, że można, że warto i że trzeba nie patrzeć, że ktoś nam da, tylko trzeba zarobić. No.